E, także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefielda cztery Multiplayer. E, tak jak mówiłem, to rozgrywka jest nagrywana zaraz po tamtej, tylko os-, oczywiście osobny filmik. Jesteśmy na mapce Operacja Blokada. Z tego co wiem, to, e, dużo jest serwerów właśnie na tej mapce, bo w sumie wydaje mi się, że... Ojejku, powód jest prosty. Oh fuck. Ale to dobrze gościu ogarnął. Powód jest prosty, że bije się, jest ma-, m-, mapa stosunkowo mała i bije się na niej dosyć szybko expa, także... A tu ludzie lubią najbardziej, kiedy, kiedy exp leci jak szalony. Tak mi się wydaje. Dobra, dziewiąty poziom chcemy wbić. Odblokowaliśmy trochę rzeczy. Mam nadzieję, że mi dosyć dobrze pójdzie, chociaż patrząc na to mam jeden, dwa staty. Bo nikt mnie raczej nie zdąży uratować. Szkoda. Ja jestem czwarty. A co oni mają? Ich jest troszeczkę więcej, ale to nie jest oczywiście powód, żebyśmy tego nie wygrali. W ogóle jest, e, dziwne, bo trzyma mi ładne trzydzieści F P S-ów. Aha, no ale co z tego, że mi trzyma ładnie F P S-y, skoro, skoro nie za dobrze mi idzie. Nie wiem nawet skąd dostałem, zwiadowca. Ze snajperką gdzieś tutaj chyba padłem, tak? Czyli on pewnie gdzieś był tu, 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 nie wiem. Nie chcę być na zewnątrz. Dobra, jestem wewnątrz już tego budynku, chociaż mógłbym się tutaj przejść i zobaczyć, czy ktoś tutaj siedzi, czy też nie. Aha, to ja gdzieś tam padłem, dobra. Czyli wracam tam, bo gdzieś gościu jest. Wow, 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 wow. No, serio rzucałem te granaty. No kurde, strzelają jeszcze we mnie. Moi. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Dobra, w ogóle nogi widać, wow. W kodzie chyba tego nie ma nawet. Dobra, tam jest jakiś gościu. Spokojnie, dobra, leczy, leczymy naszych. Fuck. To było słabe i gi-, nie, nie zginąłem, lol. Gościu nie umie strzelać. W ogóle granatów nie używam w tej grze. Nie wiem dlaczego. Pora to zmienić. Pyk. Tu będzie. Ach, spokojnie. Jeszcze ogarnę ich wszystkich. Jeszcze będę pierwszy, zobaczycie. No nie, no. Gościu mi... No właśnie, po co... Po co mnie respić w takim tym, w takim położeniu? No w sumie wcześniej też gościa zrespiłem. Znaczy chciałem zrespić w takim. Właśnie, że jest bardzo łatwy do zabicia. Czekajcie, ten biegnie. Nie. A ktoś tam strzela. Ty no, tu jest gościu. Dobra, W jedenaście trzeba było mu zrobić i tyle. Już jest lepiej. Okej, wchodzimy tu. W ogóle fajnie, podoba mi się to, jak się kolorystyka zmienia. E, jak wchodzimy właśnie do pomieszczenia na przykład. Dobra, dobra, dobra. Aj, o. Myślałem, że go nie zabiję, bo... Myślałem, że te pierwsze pociski, bo ich raczej nie trafiłem. O, to było słabe. No chodź, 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 chodź. No. Dwie główki, czyli jedna. Dobra, tutaj nawet nie wiem, co to jest za przejście. Ale przecież mogę tu iść. Co to jest? Ładunek jakiś?
Ojej, ojej, oj, to było słabe. No właśnie. Chodź, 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 chodź. Aj, granatu. Granat miałem, chyba. Czekajcie, aha, miałem tego, pięciu znowu zabiłem. Zarąbiście. Czyli jestem już drugi. Jeszcze brakuje mi dwóch zabić do gościa, czyli dobre, dobre ustawienie się po prostu. Damy radę, damy radę. Wspinamy się na szczyt. W ogóle jakaś ciekawa broń mogłaby mi się w końcu odblokować. Czekajcie, dam wam apteczkę. Ja sobie punkty ponabijam. Tu jest gościu gdzieś. No nie, to jest nasz, dobra. Ten jak się wychyla. <laughs> O, to było złe. Dobra, będę musiał tam zesprintować i tymi bocznymi pomieszczeniami jakoś się dostać. Tak jak wtedy. No, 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 no. Najlepsze respy, polecam. Uff, zero siedem gościu ma. <laughs> Troszeczkę niefajnie, powiedzmy, mu idzie. No, w sumie akurat mam takie mecze, że w miarę ogarniam. Fuck, nie widzę tam nic, dobra. Czyścimy, za dużo trupów. Okej. Już cisza. Tam jest gość. Nie, to nie gościu. Tam są, są. Dobra, wyleczymy się. Gościu, sorry, zrespię cię. Chcę punkty po prostu. Mam nadzieję, że to przeżyjesz. O Jezus. Co tam się stało? Może ktoś tu jest i mnie zrespi. Nie, raczej nie ma nikogo. Kurde, mogłem uciekać, a myślałem, że ten granat mnie nie dosięgnie. No i myliłem się. Dobra. Wszyscy na sobie się zrespili. Lecimy tutaj. Nawet nie wiem, w jakiej części mapy jestem, ale tam jest dużo ludzi. To mi wystarczy. Kurde, co się zabijacie wszyscy? Dobra, dobra, dobra. Tu jest gościu. Fuck, no mój mnie zabija. Dobra. Nawet nie wiem, którym jest tu czat. I, O, U, J. K, tak i panisz. P. Nie lubię czegoś takiego. Jeżeli jeszcze wydaje mi się, że on to specjalnie robił. O, można tutaj wołtować na mapy. W sumie nie spotkałem się jeszcze z czymś takim. Znaczy, no ogólnie spotkałem, ale nie w B F-ie tym czwórcą. Nie widzę tutaj nikogo. Pyk, dziękuję. Ale tu jest jasno. Dobra. Tutaj gdzieś oni są. Tutaj czysto. Nie wiem, czy tu jest jakieś przejście. Jest przejście. Hmm.
Pewnie tam są, tam, tam, tam. Zobaczmy. O, o, o. Pięknie. O! Chyba nawet, nie wiem, czy jednego zabiłem, czy dwóch, bo dużo punktów bardzo dostałem. Chyba jednego, bo tu jeszcze była premia za powrót do gry. Ładnie, seryjka. Uratować gościa, czy nie? Wiedziałem. Wiedziałem, jak tylko zobaczyłem, że ma tego shotguna, to... Hmm. <laughs> Szary dwieście jedenaście. No dużo Polaków. Nie wiem, czy to ode mnie, czy, te, czy to nie ode mnie wchodzą. <laughs> Nigdzie nie ogłaszałem, tylko właśnie sobie włączyłem i tyle. No, to stoisz, na pewno ci to coś da. Dalej, możecie mnie zrespić tutaj. Punkty ulepszeń polowych. A jakie miałem ulepszenia polowe? W ogóle co to jest? Ulepszenia polowe. Dobra. Wow, ale nas gniotą. sto dwadzieścia trzy do osiemdziesięciu pięciu. Trudno będzie to wygrać, ale w sumie będzie można. Dalej, chcesz? Nie, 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 kolego. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobrze. Już gryziesz glebę. Lecimy pomóc naszym. Tutaj, tak? Jest to, są te schody. To idź gościu pierwszy. Ja będę, powiedzmy, cię osłaniał. Dobra, ja tyły biorę. Tylko się boję, że... No w sumie on mi nawet nie ma jak tego powiedzieć, że <laughs> zginął. O, o. Dlatego, jeżeli się zbiegnie, nie warto używać czasami sprintu, bo nie zdąży gościu po prostu przycelować. Tak mi się wydaje. Mm. Bez przymierzania. O, jeszcze mojego widza zabiłem. Hech. Dobra, trzynaście dziesięć. No troszeczkę gorszy wynik niż wtedy. Ale cały czas, powiedzmy, jestem w topce. Chmiel. Nie, to jest w ogóle polski serwer jakiś, tak mi się wydaje. Jest dużo Polaków. Także nie wiem, co mi się ubzdurało, że to ode mnie. Oj, oj, oj. Dobra. Ktoś tam jest, czy nie? Tam jest, jesteś, jesteś, jesteś. Pięknie. Dobra. Dam ci apteczkę. I lecę. O Jezus, co tu się dzieje? No. <laughs> Trzech zabił gościu, bo na czacie wszystko się wyświetla. O, a jeden za jeden było, bo ja jakiegoś gościa tam mm, udało mi się zabić i to tak naprawdę tyle. Dobra, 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 dobra. A, tu się respimy w tym lipnym położeniu. Ktoś mi chyba zrespi. Niemożliwe, że jestem tylko tutaj w okolicy jedynym medykiem. Hm. Dobra, jestem jedynym medykiem. Ten teamwork. Dobra, gdzie ja jestem? Ho. Cisza wszędzie. Nie chcę się dać zaskoczyć, że w plecy dostanę.
Dobra, pięknie. W ogóle nawet nie ogarniają, że my z tej strony zaczynamy atakować ich. Pięknie, ty jesteś tu. Więc oni są tu. O Jezus, z tym shotgunem. Nie szalej. Nie szalej, kolego. Dobra. Może uda mi się kogoś zabić tak kampiąc. Hm. Pewnie wstanę. O, nie, cisza, cisza. Fuck. Dobra, dobra, dobra. Haha, dwóch zabił. Ty, ty gościu, spokojnie. Oh shit. Okej. Jakoś dałem radę. Fuck, nie widzę, co tam się dzieje. Dobra, granat rozpoznawczy. Co to? A, to był dymny, okej. Tu cisza. Oj! To nie ten z przodu mnie zabił, prawda? Tylko jakiś tutaj gościu musiał być po lewo od razu. A nie wiem, czy kampił, czy po prostu było jakieś tam przejście. Wydaje mi się, że kampił, bo przecież wyszedłem z jednego przejścia, a obok siebie tak raczej nie ma. Tak mi się przynajmniej coś yy, zdaje. Dobra, już mniej więcej kojarzę mapę, gdzie tu trzeba iść, żeby kogoś zabić. Dobra, nawet tam nie wracam, bo nie ma po co. Granat. Dobra, i wycofujemy się. Tutaj po bronie może. Aj, on się położył. <laughs> No, ten gościu. trzydzieści trzy na sześć ma także lepsze staty. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż utrzymać staty na plusie i słyszę, że jest muzyczka, także zbliżamy się do końca. Niestety nie udało nam się wygrać tej rundki. No ale staty na razie mam na plusie i mam nadzieję, że na, na tym to skończę. Może jeszcze uda mi się kogoś zabić na sam koniec. Oni muszą czterech nas zabić, także to nie jest... To jest dużo. W sumie co? Oj, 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 coś we mnie strzela. No nie wiem, gdzie to było. Z której strony? Z tej. Jest, zabity. Może drugiego. Nie, nie udało mi się drugiego. I zostałem jako ostatni zabity. I mam staty na plusie siedemnaście piętnaście, także w miarę wydaje mi się, że... A powiedzmy tak przeciętnie, o. <laughs> Haha, ostatnie zabójstwo. To chyba było pokazane właśnie. Dobra, może, może tak być. Ile dostałem punktów?
dwa tysiące osiemset. Uuu, szturmowiec, medyk bojowy. Co to oznacza? Będę musiał sobie wszystko ogarnąć. No, pistolet, broń krótka, kompensator, też nie wiem, do czego mi on będzie potrzebny. I cztery tysiące punktów, no pięćdziesiąt osiem punktów dodatkowych. Premia w rundzie ogółem. Ile tak naprawdę punktów mam? dwa tysiące. Nie, to jest wynik po prostu. Dobra, także ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się już niedługo w jakimś innym B F-ie. Mam nadzieję, że uda mi się go nagrać za jakiś czas.